E, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj sobota, piękna pogoda. Jedziemy na kopanko. Teren piękny. Najważniejsze, że bogaty. <laughs> Będziemy dzisiaj szukać bliżej frontu rosyjskiego, co, co przed drugą wojną, po drugiej wojnie światowej był. Zobaczymy, co, co wyjdzie. Dobra. No, my już jesteśmy na miejscu. Polko. Polko fajne. Pogoda fajna. Sprzęcik. Sprzęcik czeka. O. <laughs> Pom- <laughs> Pomocnik jest. <laughs> Kamerzysta. <laughs> Dobra. Do pierwszego dołku. Właśnie przed chwilą coś takiego wykopałem. O. <laughs> Jaki łańcuch. Gruby. O, jeszcze z hakiem. Pewnie do drzewa. Drzewo pewnie ciągli. Dobra. Do następnego. Kolejny sygnałeczek. Oho, ho. Patrz, coś z miedzi. O, ozdóbka chyba jakaś. No, co to może być? Widzisz? I to, co my znaleźli ostatnio. Na poprzednich filmach możecie sobie zobaczyć. Na tym chyba wcześniejszym, nie? Znaleźliśmy ten element od tego, a teraz żeśmy znaleźli całość. Co to jest?
Co to może być? Kto wie, to niech pisze. No fajne, fajne. Ciekawe do czego to... Co to w ogóle jest? Bo ja nie wiem. Dobra, idziemy dalej. Eee, kolejny sygnałek. O, dwadzieścia, ha, dwadzieścia osiem. Znowu dwadzieścia osiem. Tamte pola dobre. Te troszkę już takie troszkę gorsze. Może znowu trafimy na takie dobre pole. O! Już jakaś... O, monetka! Patrz, tu. Widzę ją. Widzisz ją tu, patrz. Oficjalnie tu. Widzisz ją? Tu, o. O, o, jest fajna. Czekaj. Zobaczymy, aż se rękawiczki zdejmę. I znowu dwa groszniki. Patrz, znowu dwa grosze. Haha. Tata lubię takie monetki. Tata lubię. Haha. A, dwa grosze. Dwa grosiki. Dwa grosiczki. I dajemy tu. Ach. No mamy troszkę tego. A kurde, żeś mi się wylał. Pyk. I następną. <laughs> Ja, proszę zobaczyć, ile już ich jest. O, zbiera się powolutku. Dobra, do następnego. Idę po tą, idę po tą skrzynkę.
Ha, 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 nie oddam ci jej.
Nie, nie, oddam. Znikła. Tu była. Znikła skrzynka. Kolejny sygnałeczek. trzydzieści osiem, wysoko. trzydzieści osiem, wysoko. A korek. Pierwszy koreczek dzisiaj. Jak to mówi? <laughs> Ja będę mówił kto. I koreczek! <laughs> I kolejny sygnałek. I kolejna znajdeczka. <laughs> No. Kupę żelaza i kolor. dwadzieścia dziewięć. Muszę, musimy to pole przesiać. <laughs> Ma koparki, ale, ale jest łopata za to.
Ładny sygnał. No. Ale jaja.
Co się męczysz, męczysz, jak coś nie.
Nie. Patrz, chyba śmietek jakiś, patrz. Śmietek zamarznięty. <laughs> Dobra, do następnego. Kolejny sygnałek. trzydzieści, trzydzieści jeden nawet. O, tu. Patrz. Patrzcie, monetka. Patrz. Tu widzisz ją? Patrz, dwójeczka przedwojenna. <laughs> Dwójeczka przedwojenna tu. Oficjalnie ją, a, wyciągniemy. Dwa grosze, trzy Austriak. Dwa grosze przedwojenne. Mhm. Tak? Czyszczenie polowe tak zwane. Nie, co to jest? Co to za moneta? Chyba dwa grosze. Chyba dwa, gro, dwa grosiki, no. Dobra, jak wyczyszczę, to ją na filmie pokażę. Dobra. Dobrze. Fajnie się zapowiada, coraz lepiej. Coraz lepszy teren. Dobra, do następnego. Kolejny sygnałek. trzydzieści siedem. Żelazo kolor, ale taki. To może być monetka jakaś fajna. Tylko niech bardzo przygrzało, bo to marznie. Chociaż kleszczyk. Patrz, śmieć. Dobra. Piękny sygnałek teraz. czterdzieści, czterdzieści sześć. O, jaka mięciutka ziemia.
Ciszej. Nie chcesz, nie chcesz kotek? Nie chcesz kotek do obiadu dzisiaj? Ostatnio mówiłem, że ci brakuje. <laughs> A, łyżka, a to chyba twoja, nie? Jest kurwa. Dobra, idziemy dalej. Kolejny sygnałek, bardzo niski. jedenaście. Ciekawe, co to, co to jest na tak niskim, niskim sygnałku. A jak to się mówi? O, o tu. Patrz. Jadź się, jadź się, knac. Patrz. Folia od fajek chyba. Patrz, folia. Na jedenaście. Jadź, nie mogę. Ale czuły. Kolejny sygnałek. No, trzydzieści, trzydzieści trzy. Zbliżamy się do tego miejsca, gdzie stał front rosyjski. To będzie coraz lepsze miejsce, ale... O, moneteczka. <laughs> Moneteczka, proszę zobaczyć. Oficjalnie. <laughs> Perelek. Znowu dwójeczka. Znowu dwójeczka. Dwa złote P R L. Dobra, do następnego. Patrz, tu monetka. Patrz, wyleciała. Patrzcie ją tu. Widzisz ją? Groszówka. Widzisz ją? Patrz. <laughs> Tu. <laughs> Chyba groszówka. No jak? Ha! Nasza ulubienica wyskoczyła.
Zobaczymy, zobaczymy. A, groszóweczka, nie chcę ją trzeć. Nie chcę ją trzeć, ale groszóweczka i to będzie ładny stan. Coś wam pokażę, co mam. To będzie też, jak chcecie ładne stany, żebyście mieli. To jest takie pudełeczko z takim środkiem specjalnym. Jak będzie dużo subskrybentów, to wam pokażę, co to jest tu w środku. <laughs> Na pewno nie oliwa z oliwek. <laughs> O, tu już mam jedną. I rzucamy drugą groszóweczkę, proszę bardzo. O. Dobra. Niech się moczy ładnie. Na filmie wam pokażę, jak co to za groszóweczka i który rok. Dobra, do następnego. No, malutka przerwa. Malutka przerwa na kiełbaskę. <laughs> I na kawkę. O, jeszcze. O. Jeszcze na. Jeszcze na piwko. O, <laughs> mamy, mamy, mamy cały prowiant. Tylko złotej monety jeszcze nie mamy, no ale może, może coś wleci. Z tej strony taki widoczek. O, z tej strony taki widoczek ładny. Ale grzeje tu. Ale wieje jak. Jak normalnie. O, mucha się obudziła. Widzę. Dobra, myjemy. Myjemy i resztę. I resztę coś jeszcze poszukamy. Następny sygnałeczek. czterdzieści trzy. No, dość, dość głęboko. Dość. O. No a tutaj. O. Co to tu? O ho, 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 ho! Ale moneciak! Oficjalnie, patrz. Tu. O, krucyfuks. Patrz. Tu.
Tu, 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 patrz jaka moneta. Oficjalnie tu, patrz.
Gratuluję, gratuluję, gratuluję.
Wziął? Oficjalnie. Nie oddalaj, nie oddalaj. Oho, co to za monetka? Co to za moneciak? Ho, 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 ruska. Ha, ha! Patrz, ruska monetka. Ale jaja. Ty, co to za moneta? Kurwa, żeby jej nie dopieprzyć. O kur... O kurwa! Ale strzał. Mówiłem? Mówiłem? tysiąc osiemset trzydziesty siódmy rok. Ale strzał. Patrz, mówiłem, ruski siedziały tu. No tylko to jest tysiąc osiemset trzydziesty siódmy, nie? To już nie ten okres w ogóle czasu. Piękna, piękna. Uhu! Haha! Zajebista. Czekaj jeszcze tu delikatnie. Patrz jaka moneciak. Ale zajebista. dziesięć złotych. Jedna, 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 druga. No, strzał roku. Ho, ho! Dobra, idziemy dalej. Pięknie. Moneteczka. Oficjalnie tu, proszę zobaczyć. Jaka fajna. O. Na pięć groszy mi tu wy. Na pięć groszy mi tu wy. Na to mi pięć groszy wygląda. Zobaczymy, co to mamy. Tutaj, o, jak się odbiło. O, ładnie. O, dwadzieścia groszy. dwadzieścia groszy. dwudziesty trzeci. Ale jaki stan ładny. O. Jak ładnie pokazywał. No, ładna monetka, ładna. Ale do tamtej ruskiej. Ale strzał. Dobra, idziemy dalej. Czatu będzie, powiem ci, że czatu będzie chyba plądrować te pola. No, powiem ci, że teren zajebisty, już tak się brzydko powiem. Dobra, idziemy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.